Cześć, witajcie na moim kanale. To pierwszy filmik, który nagrywam dla Was i chciałam powiedzieć mniej więcej, co będę publikowała na YouTube. Więc będą to generalnie daily vlogi, będą haule zakupowe, będzie tematyka ogólnie rzecz ujmując parentingowa. Będę tutaj też um, mówić o książkach, które polecam, o um, grach planszowych, które polecam dla dzieci i dla dorosłych. Um, także ogólnie to będzie taki lifestyle'owy um, kanał. I zapraszam Was serdecznie do subskrypcji um, mojego kanału, um, do um, łapkowania. <laughs> A także to taki pierwszy, e, króciutki filmik, w którym chciałam się po prostu przywitać z Wami.